Adrian Łapszyński, Epic V R. Dziś w Luźno V R trochę autopromocji. Pewnie zastanawiasz się, po co ta wirtualna rzeczywistość i co dzięki niej możesz zyskać. Opowiem Ci o tym na przykładzie rozwiązań, które my wdrażamy w dużych firmach. Nasi partnerzy zyskują przede wszystkim pieniądze. Mamy przykłady udokumentowane wielu firm, które korzystając z naszych usług, znacznie zwiększyły moce przerobowe, poprawiły jakość procesów, co wygenerowało oszczędności, a nawet w niektórych przypadkach przełożyło się na dodatkowe przychody poprzez lepiej wyszkolony personel. Drugą korzyścią przemawiającą za wdrożeniem wirtualnej rzeczywistości są przede wszystkim różnego rodzaju usprawnienia i to usprawnienia na poziomie procesów, które już są prowadzone, jak i usprawnienia na poziomie procesów dopiero wprowadzanych. Wyobraźmy sobie zakład produkcyjny, który ma powstać za kilkadziesiąt milionów euro i wyobraźmy sobie pewne niedociągnięcia, które może, możemy pewne niedociągnięcia, które mogą się pojawić już w gotowym projekcie, tylko dlatego, że ich nie przewidzieliśmy na początku. A nie przewidzieliśmy, bo patrzyliśmy na płaskie rysunki, a nie na trójwymiarowy zbudowany model hali, który był jeden do jeden zgodny z rzeczywistością. Więc jeśli patrzymy na płaskie rysunki, dużo łatwiej nam jest coś przeoczyć, niż w momencie, kiedy patrzymy na prototyp hali produkcyjnej zwirtualizowany w wirtualnej rzeczywistości. Czyli mamy na sobie gogle, mamy pełnowymiarowe modele trzy D i poruszamy się po tej hali jeden do jeden w taki sposób, jakbyśmy się poruszali po hali rzeczywistej. Tylko w taki sposób jesteśmy w stanie jeszcze bardziej zoptymalizować projekt i dostosować halę do naszych potrzeb. To tylko oczywiście jeden z przykładów możliwości wykorzystania wirtualnej rzeczywistości w prototypowaniu. Kluczowe jest również podniesienie poziomu kwalifikacji. Nie mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie szkoleń obowiązkowych B H P, ale również przeprowadzenie szkoleń w zakresie pewnych trudnych procedur, tak, i procesów, które są wykonywane w firmie, które muszą zachować powtarzalność i wysoki standard, a jednocześnie zasymulowanie zagrożeń, niebezpieczeństw czy rozbieżności od procesu jest niezwykle kosztowne, trudne i ryzykowne. Dlatego wirtualna rzeczywistość wykorzystana odpowiednio w szkoleniach daje nam tą przewagę względem konkurencyjnych firm, że nasze procesy są poukładane, ustandaryzowane i wszystko odbywa się z zachowaniem najwyższych reguł bezpieczeństwa. Zachęcam Ciebie do sprawdzenia, jak wirtualna rzeczywistość może pomóc w Twojej firmie. Nie wiem, czy wiesz, ale mamy taki cykl Znaj z nami V R, w ramach którego możesz otrzymać za darmo na okres od tygodnia do dwóch tygodni gogle wirtualnej rzeczywistości z naszymi rozwiązaniami. Bez żadnych opłat, bez żadnych ukrytych haczyków. Zapytamy Cię tylko, jak było, jakie wdrażania i czy widzisz potencjał wdrożenia tej technologii u siebie w zakładzie. Daj nam znać.
Na naszej stronie wejdź w zakładkę Znaj z nami V R. Dziękuję bardzo, miłego dnia, do zobaczenia.